Czy znacie to uczucie, że robicie coś, ale nie do końca wiecie, czy wam się uda? My tak mamy co roku. Co roku przyjeżdżamy do Wisły budować banket slalom. Co roku walczymy z pogodą, z brakiem czasu. Ale na koniec zawsze się udaje. To wszystko, to wszystko przez ten klimat, przez snowboarding. Ale dobra, może zacznijmy od początku. Jest szósta rano. Idziemy na stok budować banket slalom, bo... Ale jebło, bo tylko teraz mamy ratrak dostępny. Pobudzi, jak zjedzie na dół.
Dobra, ale zimno,
Pobudzi,
Ej, ten plecak jest nieprzemakalny, dasz, dasz sobie faję uciąć?
A co tam jeszcze mogłem przemóc i byłby problem?
Powiem ci tak, rum, woda i trawa.
No to jest.
Yy, bagno!
So you, so you.
Ja Kurde. Tam jest bramka puści, a tutaj masz pierwszy mały taki...
Mógł być taki mały kikerek, no.
Kikerek, że kikerkiem wchodzisz.
No ale to nie skoczą się takiego pizdryka?
No właśnie kurwa nie, bo oni nic nie skoczą.
So you can't get me wrong. Can't get me wrong. So you can't get me wrong. Can't get me wrong.
Szymon na checkpoincie.
Nie no, jak coś to zrobimy tak, że będziemy... Dobra, na jednym pasku będzie poziom studenta?
Myślę, że musiałbyś całkiem odpiąć.
Don't it look like this is something good? I can spread you when you buttered up. This don't do it for you, nothing would.
Oh!
I don't make money off the other stuff.
No.
I masz deskę do góry nogami założoną.
I've been thinking about you, thinking about me, thinking about that money. I don't give a motherfuck. You won't ever get one from me. I've been dreaming about you, dreaming about me, dreaming about that dream. Please don't worry about that ring. It won't ever be a thing. So you, so you, so you.
No i połamał łopatę.
Co robisz?
Kleję. Bo się rozjebało.
To jest tak na chwilę, czy zapomnisz pewno o tym, jak się sklei już, nie?
Nie no, professional to jest, już więcej tu nic nie będzie robione.
Wstaliśmy o godzinie piątej, żeby o szóstej być na stoku, bo mieliśmy ratrak od szóstej do ósmej. W zasadzie po prostu ratrak był i nie wiedzieliśmy, że on nie będzie dla nas. Więc w zasadzie usypaliśmy hopę, polataliśmy dwie godziny, a banketu nie zrobiliśmy, nawet nie zaczęliśmy go robić. No i zadaliśmy Jaryskiemu bardzo ważne pytanie, co dalej?
Cicho!
Jaki jest plan, Jarek? Mów. Od razu.
No albo dziwki, albo deska.
Jak już się pewnie domyślacie, tego dnia, prócz alko i deski nie zrobiliśmy nic więcej. Ale spokojnie, następny dzień był owocny w pracę, zresztą sami zobaczcie.
Siemanko, z tej strony Michał, wasz ulubieniec. Jesteśmy dzisiaj na Skolnitach, na stoku narciarskim, gdzie podczas budowy niekonwencjonalnego toru do snowboardu przyszedł do nas gość o imieniu Kuba. Cześć Kuba, przywitaj się tutaj z widzami.
Cześć, to ja Kuba, cześć Michał.
Cześć, powiedz, co cię tutaj sprowadza do nas?
Przyjechaliśmy tutaj, aby zbudować tor, który nazywa się Banke Slalom. Jeździmy po bandach, dobrze się bawimy.
I jest dobrze.
Piwko pijemy i jest fajnie.
Mhm. Powiedz jeszcze, skąd nazwa Banke Slalom? Bankiet czy coś z bankami? O co chodzi?
Bankiet, wydaje mi się, że to słowo wzięło się od tego, że tu jest zajebiście i będzie bankowo zajebiście i to jest właśnie ten przekaz.
Baby, don't cry. I hope you got your head up. Even when the road is hard, never give up. Baby, don't cry. I hope you got your head up.
Daj kamienia!
Even when the road is hard, Baby, don't cry.
Ja ustawiam, że to już jest ziemia, pany.
Weź mi wiertarkę.
Beton! A, beton! A co mówiłem?
Mówiłeś o wiśniach w czekoladzie.
Mówiłem tobie, żebyś sobie wypił tą wiśnię, a nie, że ja będę pił, gdybym miał pić, to bym się złożył z tobą na wiśnie.
Mów do ręki. Kończę tą dyskusję.
Podejście drugie.
Pada wokół nas, powiedz jak to jest, że świat płacze cały czas, że świat płacze cały czas.
Wyobraź sobie, mój drogi, że ludzie w korpo mają cięższe problemy. Także wyciągnij z tego jakieś pozytywy. Przynajmniej są ziomki, snowboarding, nasza ulubiona pora, a ludzie to jebane downy, nie?
A ludzie to debile.
Cheers.
Szkoda naszych łez, świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie łez.
Baby, please don't cry. Baby, don't cry. Baby, don't cry. Now here's a story about a woman with dreams, so picture perfect at thirteen and ebony queen. Beneath the surface, it was more than just a crooked smile. Nobody knew about a secret, so it took a while. I could see a tear fall slow down her black cheek, shedding quiet tears in the backseat.
Ej, mega zajawa, chcesz trochę ponadupcać młotem? Ogólnie dawno się tak dobrze nie bawiłem. Ja i młotek to jak dwie te same osoby, stary.
Baw się w tora.
Picture three crazy and grabbing me. For just a moment I was trapped in the pain. Lord, come and take me for the violated. They chased and they killed me, even though it wasn't me.
Ja, ja. Ja ty wygłoś mi to, nie?
Ojoj.
Pa, hopie ty. Ja rysuję od pierwszej bandy. Pierwsza banda bym ciulnął tak, nie? Potem jest trochę prosto i roller dupny, nie? I druga banda. A tu bych się dupnął takie speed checka, nie? A tu byłaby meta. No i jeszcze wiadomo, że tu muszą stać wszystkie paciloki, co się będą patrzeć. Jadyć.
Nieustanny gorzki deszcz, nieustanny gorzki deszcz. Świat nie wierzy łzom, szkoda naszych łez.
Baby, don't cry. Baby, please don't cry.
Świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie
Baby, don't cry.
Za bardzo.
łez.
W planach mamy budowę końcowej części trasy, w której znajdują się jeszcze trzy lub cztery bandy. Tak, idealnie.
Never give up.
Na tym świecie łez.
Baby, don't cry. I'm trying to do
Tak, tak, bliziutko, bo tu chcemy taką wręcz esetkę zrobić.
dealt the wrong hand. Was young and beautiful.
Jak widzicie, z ratrakiem dosyć szybko nam się udało zrobić zarys band, więc w zasadzie został już tylko shaping, no i testy, czyli najlepsza sprawa w budowie banketu.
Not playing that again now. Here, say you have it. Man used to have to sign off their sound. This was in a roots dance. You know, if you're not a good sound, take off your sound. I was at a dance one day and the song called Jungle Man, they walk over to the next sound and took their record off the deck.
Andrzejki, mieliśmy być o szóstej na stoku.
A gdzie jest Jarek?
No ja nie wiem. Wy się z nim umawialiście.
No ale ty nie wiesz, gdzie on jest?
Nie mam pojęcia.
Wyciągaliście, czy mieliście się z moją deską tutaj?
Z twoją deską się kąpali.
Mówię ci, że strzałem na nią, jak się kąpałem.
Dzisiaj mamy lepszy warun. Jak widać, chłopaki łopatują. Wczoraj, jak mogliście widzieć, ratrak nam załatwił bandy, żebyśmy wszystkiego nie musieli robić ręcznie, łopatami. Jakby warun kozak, ale do jazdy, a nie do łopatowania.
Man used to have to sign off their sound.
Kierownik budowy za robotę się wziął, łopatka w ręku i stoi. <laughs> Patrzy, kogo opierdolić, tak się pracuje.
Dobrze zrobione, ale musi ten, na kurażu
Zobacz, zobacz, kogo by tu znaleźć. Tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. A, pierdolę, zostawiam tą łopatę. Idę, wszyscy, wszyscy coś robią, a to se piznę na desce. Na dół pomyślą, że coś mam załatwić. E, dzisiaj dosyć szybko skończyliśmy zabawę, bo zaraz po obiedzie przyszedł deszcz, e, więc nawet nie wychodziliśmy z pokoi. E, zresztą zobaczcie, jak spędziliśmy wieczór. Deszcz, a dzisiaj właśnie zrobiliśmy bankiet i miało być gitara, mieliśmy iść sobie jeździć, testować, a tu chuj, pada.
To jest proste, bo kiedy wchodzę, pizgam. Właśnie złapałeś wilka.
Jamian, co jest? Naćpałeś się?
Ja takie najbardziej pojebane Jakie ostatnio znalazłem.
Dobra.
Kurwa, no i widzicie, widzicie jak to jest.
Nie żeby on sobie kapał, tylko o, żeby go przyciągnąć.
Aha, żeby ciągnąć. Dobra.
Awara.
Mm.
I Michał znowu z browarem.
Mm. Stary, tylko jeżeli ma moja dziewczyna to zobaczyć, to utnij po prostu moją rękę, utnij po prostu, utnij po prostu.
Chyba taka od Turtles Ninja.
Nie, to jest ten, to jest yy, Pac-Man.
Pac-Man?
Nie jesteś żadnym sfelem, tylko jesteś kamermenem. Nie szalejesz tutaj biznesmenem, nie jesteś tylko. Wiadomo, to jest wszystko. Piję sobie tu Ekosa, bo możesz tutaj zostać w prosach, albo nie. Wyciągnąłeś klocka se.
No i tak kończymy ten deszczowy wieczór. Yy, ogólnie padało całą noc. Yy, baliśmy się, że wszystko, co zrobiliśmy, spłynie, że po prostu bandy będą dwa razy mniejsze. No a sam poranek wyglądał tak.
Pożycz dwójkę. Ja zrobię ruch i najwyżej się na pół podzielimy. Dobra, rzucaj pierwszy. Serio? Tak szybko? W ogóle się nie zastanowiły. Jaki typ? No popatrz, nie może to jest po prostu ryzyko, nie? Dobra, wsadza tu, czy tu, tu. Nie wiem nawet gdzie spadło.
Jak chcecie, możecie witać, bo i tak na Jaya poczekam.
Serio? No to nie, to trochę więcej, nie pięć dych, tylko czterysta pięćdziesiąt.
Wczoraj od połowy dnia padał deszcz. Padało przez całą noc. Baliśmy się, że wszystko spłynie, ale bez tragedii ogólnie. Bandy zostały, nawet trochę wygodniej się teraz je sypie.
O, i on od strzała poszedł lepiej, ale to dlatego...
No i tak właśnie dochodzimy do końca naszej przygody. Pomimo później skręconych kolan, złej pogody i niewyspania, zrobiliśmy to. Zrobiliśmy najlepszy bankiet, jaki widziała Wisła. I to wszystko za sprawą kilku ziomeczków z zajawą, którzy po prostu lubią śmigać na desce. Dzięki wam za ten tydzień i za cały sezon. I widzimy się za rok.